Siemano, siemano, witajcie. Jesteśmy na American Cars Manii dwa tysiące dwadzieścia pięć. Mamy kilka zacnych samochodów tutaj <laughs> na naszym stoisku. Pierwszy jaki jest, to jest G M C z pięćdziesiątego dziewiątego roku. Pan Wąski jest właścicielem tego pojazdu.
Cześć, witam wszystkich gorąco.
No i powiedz coś miłego o tym samochodzie.
Typowy złomek, pięć siedem, trzysta pięćdziesiąt na rajdzie. Na pace coś tam stoi, jakiś komarek, mam wrażenie, taki czarny.
Dawno nie palił, tak?
Dawno nie palił. Rok temu został zapakowany na pakę, do tej pory stoi. Wpasowaliśmy go w kolor nadwozia.
Przenosimy się teraz do Pontiaca, który jest w Strażowej. Auto jest zachowane w oryginale. Bardzo ładnie wygląda, ma super kształt. Zobaczcie zresztą sami. Wnętrze jest całe w chromie. A tutaj właśnie ten cały Pontiaczek od frontu. Mamy YoYo. To jest amerykański Rat Rod Hot Rod. I to jest wóz, który zrobi zaraz ogromne wrażenie, ale gdzie?
Na scenie.
Tam pod sceną. Tu mamy teraz nasze stoisko. Dużo ulotek do wzięcia. Kolejna oferta sprzedażowa. Ford Mustang z sześćdziesiątego piątego rocznika z rzędóweczką w bardzo ładnym stanie blacharskim. Zachowany w oryginale kolor. Zdrowizna. Jeżeli masz swojego klasyka i nie wiesz, jak się nim zająć, jak go sprzedać, to zapraszamy. Mamy pełną ofertę przygotowaną właśnie dla Ciebie. Od serwisu po detailing. Wejdziemy na social media, później wjedziemy na nasze studio, zrobimy fajne wideo i przy okazji zdjęcia. Tutaj mamy kolejny ciekawy samochód, który wyszedł właśnie z naszej formy sprzedażowej. Wcześniej był cały czarny, teraz ma bardzo customowe malowanie. Ten samochód też aktualnie jest dostępny do sprzedaży, także nic, tylko wskakujcie do nas na stronę internetową i oglądajcie wszystko, co tutaj mamy w ofercie.